Kochani, witam serdecznie wszystkie strzelce dzisiaj w czytaniu na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Także dziękuję Wam za ten ostatni rok, za te lata, z którymi, e, przez które ze mną jesteście. Zachęcam do pozostawiania jakichś tam znaczków po sobie, że mnie oglądacie. Również zapraszam na czytania prywatne. No, mamy rozkłady teraz roczne, ale możemy też karty rozłożyć na zupełnie inne dziedziny Waszego życia. Także zapraszam, za namiary na mnie macie na kanale. I co się tu najważniejszego wydarzy, co możecie wykorzystać, co Wam karty podpowiadają. Pamiętajcie, że oprócz tego, co powiem, to się wydarzy jeszcze wiele, wiele innych rzeczy. No to jest tylko jakaś jedna część e, sytuacji, które mogą Was spotkać. No i są to czytania ogólne. I pierwszy kwartał. Pierwszy kwartał mm, takim szybkim tempem, tak? Wejdziecie z takim powerem w ten nowy rok. Możecie gdzieś wyjeżdżać, możecie gdzieś się przemieszczać, czy ktoś do Was może przyjeżdżać, tylko uważajcie na drogę, bo może dojść do jakiejś stłuczki, do jakiejś, nie wiem, złapiecie gumę. Nie jest to gdzieś tam jakaś tragedia życiowa, ale karty zwracają uwagę, aby być ostrożnym. Wtedy możecie jednak, jak coś już macie w głowie, że coś się może wydarzyć, to jesteście bardziej ostrożni. I tu karty Wam podpowiadają, aby właśnie nabrać takiej ostrożności. To wtedy może unikniecie jakiegoś niefortunnego zdarzenia. Dodatkowo ważną sprawą, na które, na którą macie zwrócić uwagę, bo tu się dla Was pojawiają możliwości zarobkowo-zawodowe, tak? Możecie się zastanawiać nad wyjazdem, nad podjęciem nowej pracy, zmianie zawodu, nie wiem, wdrożeniem czegoś dodatkowego. I teraz tak, mam wrażenie, że będzie dużo ofert i musicie się dobrze zastanowić, która jest korzystna, a która jest tylko złotem, co się świeci, a wiecie, co jest pod spodem. Także dużo roztropności i podejmowania logicznych decyzji. Może być tak, że na przykład jedno z Was będzie wyjeżdżać gdzieś tam za pracą, drugie zostawać, lub będzie też tak, że będziecie myśleć o przeprowadzce, czyli całą rodzinę spakujecie i pomimo, że no tutaj są takie, no a może się nie uda, ale może lepiej zostać i tak dalej, takie rozgrywki, jest to możliwość, którą powinniście wykorzystać. Ona zaskutkuje pozytywami na całe Wasze życie, czyli pierwszy kwartał będzie należał do spraw zawodowo-finansowych i od tego będzie zależało, czy Wy pójdziecie do przodu, czy Wy wykorzystacie te możliwości, które są przed Wami otworem, stoją przed Wami. No wiecie co, to też jak macie firmę na przykład, może być tak, że z kimś z zagranicy podpiszecie jakiś kontrakt lub yy, Nie wiem, będzie to jakieś coś związane właśnie z wyjazdami, może jakiś transport. No, tu jest dużo możliwości w zależności, jaką wy macie działalność, jak pracujecie i tak dalej, i tak dalej. Więc wiadomo, że każdy z was musi sobie to dostosować już do, typowo do waszego życia. Ale możliwość jest i na to karty zwracają wam uwagę. Jest to coś, co później wam zaskutkuje pozytywami. Druga, drugi kwartał i teraz tak, osoby, które nie są w związku, mogą spotkać kogoś i będziecie mieć wrażenie, że to jest dosłownie wasza bratnia dusza, czyli jest to porozumienie mentalne, dogadujecie się, dosłownie rozumiecie się bez słów. I ten związek tylko tyle, że on nie ma tego przyspieszenia. On się będzie rozwijał powoli, powoli. <laughs> Ale to dobrze, bo ja myślę, że co nagle to po diable, szybko się wypala, kończy się i my wchodzimy właściwie z kimś w związki na zasadzie naszych wyobrażeń o danej osobie, a nie na zasadzie kim oni w ogóle są, bo my ich nie znamy. Więc tu bardzo dobrze, że jest takie pomału, pomału. W relacjach, które tam gdzieś trwają, trzeba się będzie dogadać. Tu mogą być jakieś zawieszenia, tu coś nie do końca jest dopięte. Nie do końca jest tak, że jesteście zadowoleni z tych waszych relacji, więc trzeba będzie tą sytuację obgadać, może porozmawiać z partnerem, ustalić sobie, jak to być powinno i powiedzieć przede wszystkim szczerze, no słuchaj, ale ja się w tym nie czuję szczęśliwa czy szczęśliwy. Możecie też szukać takiej odskoczni. Nie wiem, dużo się wydarza, dużo się dzieje, dużo decyzji trzeba podjąć i wy musicie troszkę od, od, jakby odejść od tego świata, odłączyć się i pobyć sami ze sobą, bo to tak jakbyście szukali regeneracji i to wam da taką siłę nową do przyspieszenia, a to przyspieszenie będzie tutaj w trzecim kwartale. Jakieś sprawy urzędowe? Możecie się radzić prawnika lub osoby prawnej, urzędowej. Taka pomoc Wam będzie potrzebna. Także no, nie róbcie, że ja wszystko wiem, jestem alfa, omega, tylko skorzystajcie lub po prostu z dorady mądrego człowieka, który Wam coś podpowiada. Dużo wiadomości, dużo kontaktów międzyludzkich. Bardzo ważne będą dzieci w tym momencie, ogólnie rodzina, dom, zaplecze i tu będziecie szczęśliwi. Także nawet pary związkowe, które gdzieś tam miały jakieś problemy wcześniejsze, a je przegadają, rozwiążą, mają tu możliwość na szczęśliwe jakby zakończenie, no nie, szczęśliwą kontynuację tego związku, tak? Pod wpływ, pod względem na to, że Pod warunkiem, że, że wy to po prostu odrobicie, samo się nic nie dzieje. Możecie, osoby, które jednak wyjadą, przeprowadzą się, tu jest budowanie domu, jakby robienie sobie tego swojego ogniska domowego, praca fajna, która się dobrze zapowiada, pieniądze, także ogół szczęścia i radości. Trzeci, czwarty, przepraszam, kwartał jest kontynuacją. Macie bardzo dobrą pasę, czyli tak naprawdę możecie bardzo wiele zmienić w tym e, swoim życiu. Ten, wykorzystać ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty właśnie do tych zmian, właśnie do tego, abyście byli e, szczęśliwi. Podpisywanie umów. Mogą być urzędowe, to mogą być względem pracy. Tu możecie też jakby podłapywać drugie zatrudnienie lub otwierać coś, pomimo tego, że pracujecie gdzieś, nie wiem, na etacie i jeszcze coś sobie y, otwieracie. Jest też możliwość właśnie wyjazdów, przemieszczania się, więc te osoby, które na przykład gdzieś tu się pojawia w pierwszym kwartale możliwość, ale pamiętajcie, że ona skutkować może gdzieś później, tak? Wy po, załatwiacie wszystkie sprawy związane z wyjazdem, a decydujecie się na przykład na koniec roku, na taki ostateczny, już pozałatwialiśmy, poukładaliśmy wszystkie sprawy i teraz możemy wyjechać, bo jest tutaj zmiana życiowa, zmiana życiowa na plus. Jeśli tylko naprawdę wykorzystacie te możliwości, które początkowo będą miały coś wspólnego z pracą, z finansami, to wszystko będzie miało pozytywny prze-, pozytywnie przełoży się na wasze życie w każdej dziedzinie życia, i związkowej, i, i między rodziną, i tak dalej, i tak dalej. Pytanie, czy wy się odważycie, czy wy a, tą możliwość wykorzystacie. Tak ogólnie karty tylko tak dorzuciłam, jeśli chodzi o finanse. E, ja myślę, że możliwość jest do wykorzystania, tak jak mówią karty tutaj w tych rozkładach kwartalnych. Musicie wykorzystać swoją szansę. Praca, jeśli nie wykorzystacie szansy, będziecie żałować, żeście tego nie zrobili. Jeśli chodzi o związki. I teraz tak, tutaj jest możliwość na związek. Tylko kochani, myślę, że część z Was jeszcze się nie uporała do końca, niestety ze swoim życiem jakby tam poprzednim, z jakimiś relacjami. Może byliście skrzywdzeni i się boicie nowych związków. E, może czekacie na kogoś, może jeszcze jesteście do kogoś przyszyci jakąś dziwnie zrozumiałą miłością. No musicie to pokończyć. Jeśli tego nie zrobicie, jeśli nie wyjdziecie z tej swojej pułapki, bo ja mam wrażenie, że to jest wasza własna pułapka. Ona się dzieje tylko w waszej głowie. Jeśli wy z tego nie zrezygnujecie, tylko nie wiem, będziecie czekać wiecznie na jakiegoś księciuncia czy księżniczkę, która ma wrócić, się pojawić. No odeszło to odeszło, niech idzie już w cholerę. Jeśli wy, nie wiem, wymyślacie, bo, bo tamten mnie skrzywdził, ten mnie zdradził, następny też to zrobi, Nie ruszycie do przodu. Możliwość jest, ale mówię, nikt na siłę Was uszczęśliwiać nie będzie. I te możliwości, które się tak naprawdę pojawiają, no to od Was zależy. Weźmiecie, czy nie weźmiecie, podniesiecie, czy nie podniesiecie. Karta rady. No właśnie, świat przed Wami stoi otworem. Myślę, że wiele z Was będzie się gdzieś zmieniało życie, wyjeżdżało właśnie, czy za granicę, zmieniało miejsce zamieszkania, podejmowało jakąś nową pracę, miało kontakt w jakiś sposób z zagranicą, coś, nie wiem, finanse łączyło, czy sprawy zawodowe z, z zagranicą i tak dalej, i tak dalej. Także tu macie ogromne możliwości. Co Wy z tym zrobicie? Tak jak mówię, aniołeczki, możliwości. No widzicie, nawet anioły Wam mówią o możliwościach. Rozważ możliwości związane z karierą, jakie są przed Tobą otwierane. Zobaczcie. Widzicie, nawet anioły was, Wam <laughs> podpowiadają, że będziecie mieć możliwości zawodowe. Jak to tutaj jest, rozważ to, tak? Nie pomiń tego, bo masz tą możliwość. I tak jak cały czas mówię, wykorzystasz, dobrze. Jeśli tego nie wykorzystasz, no to później nie miej pretensji do całego świata, że ci się życie wali na różnych etapach. Bo widzicie, tak to jest, jeśli my powinniśmy iść w jakiś tam, e, w jakąś drogą, a my tego uporczywie nie robimy. Pomimo, że świat, nie wiem, wszechświat i co innego daje nam te możliwości, mówi, ty zobacz, pójdź tu w prawo i wszystko się poukłada. A ty uparcie idziesz w to lewo, to świat ci daje kłody pod nogami. Ciągle masz jakiś problem, ciągle się wszystko wali. On ci daje sygnał, zboczyłeś, zboczyłaś, tak? To nie jest twoja droga, to nie tędy powinnaś iść, ale jakby uparcie tam idziecie, no to jest co jest. Więc no może warto skręcić w prawo, no będzie łatwiej, będzie przyjemniej i ten strach, no ludzie zawsze coś może pójść nie tak, ale czy jakbyśmy się wszystkiego obawiali, to byśmy co? Z domu nie wyszli, tak? Dobrze Wam dziękuję i życzę Wam wszystkiego co najlepszego na ten nowy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Pozdrawiam.